Uuu, słuchajcie, mamy dziewiątego grudnia, już mamy pierwszy, wchodzimy w drugi tydzień tak naprawdę um, przygotowań do świąt. Za chwilę będziemy po prostu już szaleć na świątecznych, na świątecznych zakupach. Dzisiaj mam dla Was D I Y z okazji właśnie dziewiątego dnia Vlogmasu. Jeśli lubicie kreatywne zabawy, jeśli lubicie się wyżyć kreatywnie, jeśli lubicie szyć, to ten film będzie dla Was i będzie mi miło, jeśli go puścicie oczywiście dalej w świat. A teraz zapraszam na dalszą część materiału. Do przygotowania naszej skarpety będziemy potrzebowali kilku rzeczy. Po pierwsze tektura, na której obrysujemy, narysujemy naszą skarpetę. Coś do pisania, żeby narysować naszą skarpetę. Nożyk, żeby wyciąć naszą, nasz wzór skarpety. Nożyczki, pamiętajcie, lepsze takie niż takie. Te tak, te nie. Igła i nić, albo jeśli nie chcecie się tak bardzo bawić, mini maszyna do szycia. Patrzcie, taką kupiłam w Tigerze za około trzydzieści złotych. A nasza skarpeta będzie z materiału, tutaj akurat jest wiskoza syntetyczna i będzie ta nasza wewnętrzna, y, warstwa, czerwony welur lub jakikolwiek kolor takiego elegancko wyglądającego materiału. To będzie nasza zewnętrzna warstwa. No i skarpeta musi mieć jeszcze futerko. To takie futerko, które wycięłam z jakiegoś starego kubraczka kupionego w Ciucholandzie. Pierwsze, co musicie zrobić przy robieniu skarpety, to mniej więcej naszkicować, jakiej będzie ona wielkości. Ja użyję jako takiej podpowiedzi mojej zeszłorocznej skarpety i trochę ją tutaj, mogę ją jeszcze bardziej tutaj wydłużyć. O, w ten sposób mamy naszkicowaną skarpetę. Poprawiłam troszeczkę wzór i teraz muszę ją wyciąć nożyczkami.
Albo oczywiście nożykiem. Ja chyba zostanę przy nożyczkach, bo jakoś łatwiej mi się to wszystko robi nożyczkami. Kiedy mamy już wycięty nasz szablon, musimy wziąć teraz ten jasny materiał i dwa razy odbić go na materiale. To będzie wewnętrzna warstwa i akurat, u, słuchajcie, mi to starczy na kilka, na kilka skarpet tego materiału. Hmm, fajnie. Jako że jest to nasza wewnętrzna strona skarpety, możemy obrysować wzór czarnym markerem. Nie będzie tego widać, a przynajmniej będzie łatwiej nam to wszystko wycinać. Mam, odwzor- mam już przezrobione i teraz wycinam. Zaczynam chyba, zacznę chyba z tej strony. Pamiętajcie, nie musi akurat to być równo z tym. Ważne, żeby było... Wiecie, chodzi... O co mi chodzi? Bardziej chodzi o to, żeby nie, żeby nie było to razem z linią. Może być troszeczkę większe, troszeczkę szersze. Wtedy łatwiej nam będzie po prostu to wszystko potem zszywać. Ważne, żeby było zachowany kształt, jaki chcecie po prostu wyciąć. Kiedy mamy wycięte wewnętrzne warstwy, czas zająć się wycinaniem z weluru. I bardzo ważna sprawa, bardzo, bardzo. Starajcie się na tej nieozdobnej stronie malować, ponieważ ta strona będzie naszą zewnętrzną, którą będziemy pokazywać. Sprawdźcie na początek, czy Wam nie przebije materiał. W sensie, jeśli będzie powyżej tego, jak zszywacie, to będzie ok, ale warto sprawdzić na początek fragment. Przebije. Czyli musimy jakoś zrobić tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Słuchajcie, szukając jakichś właśnie rozwiązań, e, natrafiłam w swojej szkatułce na taką właśnie kredę do materiału i może nie będzie tego widać na kamerze, ale jest widać na materiale i ja tak zrobię. Słuchajcie, jeśli macie coś takiego, albo zapytajcie się babci, cioci bądź mamy, czy mają właśnie w coś takiego. To kreda do materiału. Mam zaznaczone, więc teraz wycinam.
Dobrze, mamy wycięte, musimy zrobić jeszcze jedną część, taką właśnie czerwoną. No dobra, to skoro mamy już wycięte dwa czerwone kawałki i dwa białe, czas na zszycie ich razem. Dobra, słuchajcie, mamy wycięte, mamy wyciętą e, tą em, skarpetę i ja tutaj ze e, zszywkami zaznaczyłam tak naprawdę, żeby mi się nie przesuwał materiał. I za chwilę będziemy to wszystko sobie zszywać. I zaczynamy od tutaj tej krawędzi. Najlepiej, jeśli oczywiście już od wewnętrznej strony wbijecie, będzie wam po, po prostu łatwiej. Bierzemy, o. I teraz jak najłatwiej, żeby potem nam wyszło ładnie tutaj zszyte. Po prostu obkręcić i patrzcie, co się stanie. Jak nam to wszystko się zszyje. Widzicie? Najlepiej praktycznie bardzo blisko siebie, żeby zszywać. Zobaczcie. W ten sposób łatwiej nam będzie wszystko to zszyć. Ja się zabieram za robotę i za chwilę się widzimy. Mamy już zszyte, teraz robimy to samo z drugą stroną, z drugą częścią skarpety. No dobrze, słuchajcie, mamy dwie części już całkowicie poszywane. Teraz musimy zająć się zszywaniem tych razem. Taka bardzo ważna zasada, i ja się pomyliłam w tym. Musicie zszyć tak, żeby właśnie później móc wywrócić tą skarpetę na drugą stronę. I co jest równie ważne, żeby te, to Wam nie wyszło na wierzch, musicie kawałek za te, tym zszyciem e, zszyć, jakkolwiek to e, brzmi. Dlatego też równie ważne jest, żeby jeszcze raz sobie to wszystko z, spiąć, tak wiecie, z, z tymi szpilkami wszystko zebrać do kupy. To co? Ja za chwilę to już to zszywam i za chwilę do Was wracam.
Tak jak macie tutaj zaznaczone a, zszycia, w sensie spięcia, tak najlepiej właśnie mm, trochę dalej i za samymi szpilkami. O, pokażę Wam tutaj, widzicie? Tu jest to, co zszywaliśmy. Tutaj będzie to pod tym wszystkim, więc warto w ten sposób to robić. Moje zdolności e, krawiecko-szwalcze nie są strasznie jakieś wysokie, ale daję radę. Słuchajcie, mamy oba, obie części skarpety już zszyte razem. Teraz pozbywam się tych zszywek, yy, zszywek, szpilek, które mi trzymały w ryzach tę, yy, tą skarpetę. I teraz zobaczymy, bo najtrudniejszy moment jest wtedy, kiedy faktycznie te szwy, które zszywały obie te części skarpety, ich nie widać po wywinięciu jej na e, prawą stronę. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wyszło. Ogólnie z szyciem u mnie jest tak średnio, sami zobaczyliście, sami to widzieliście, ale lubię to robić. Dlaczego? Bo to wyzwala u mnie taką kreatywność, cieszę się jak dziecko, nawet jeśli jestem skupiona i mam taką minę, <laughs> to jednak jest to jakiś poziom kreatywności, na którą mnie stać. Dobrze, mamy. Pamiętajcie, tutaj nie zszywamy, bo musimy przez coś tą skarpetę przełożyć, nie? Dobra. Na trzy. Raz, dwa, trzy. No powiem Wam, że jestem w niemałym szoku. Myślałam, że gorzej mi to wyjdzie, ale zobaczcie. Troszeczkę tylko widać gdzieniegdzie te szwy. Z tyłu nie widać. Z tyłu nie widać tego zszycia. Tutaj troszeczkę, ok, ale wybaczcie, ja jestem kiepska, nie mam maszyny do szycia, ja wszystko robię ręcznie. Wybaczcie mi moją, mój brak profesjonalizmu, ale to i tak jest więcej na... I tak mamy ładną skarpetkę. Teraz przechodzimy do kolejnej części, do kolejnego etapu. Musimy teraz do naszej skarpety przyszyć kawałek futerka. W ten sposób.
Możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo dalej bawić się w igłę i nitkę, albo wykorzystać klej typu Magic. Czym jest klej Magic? Jest to klej tak naprawdę do wszystkiego. Do mebli, do jakiejś tektury, do papieru, do klejenia plastiku, do wszystkiego. Ja tym sklejałam nawet buty. Więc można tym, a można się dalej bawić igłą i nitką. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Najlepiej owinąć kawałkiem futerka całą skarpetę, przyciąć na długość, a samą skarpetę, samo futerko przyszyć, mając tutaj na przykład szwy, przyszyć tak, żeby to futerko jeszcze zakryło tak naprawdę nam tutaj szwy. Będzie po prostu elegancko, będzie po prostu ładniej. Po prostu ładniej. Tak naprawdę wystarczy, kiedy szyjecie tylko tutaj górną część, tutaj tej części nie musicie. I co? Słuchajcie, nasza skarpeta jest prawie, prawie gotowa. Jeszcze trzeba byłoby coś doszyć, co pozwoliłoby ją za coś powiesić. I mamy dwie opcje. Albo użyjecie jakiejś starej tasiemki, którą tutaj na przykład przy bluzkach ktoś przywie-, producent przyszył, żeby ją łatwiej było zawieszać na wieszaku. Albo jeśli tak jak ja bawicie się też w naprawianie biżuterii, to często możecie u siebie znaleźć kawałki złotych łańcuszków, bo na przykład było za długie i trzeba było skrócić. I tego właśnie do mojej użyję. Ha, słuchajcie, nawet znalazłam rozwaloną jedną bransoletkę z dzwoneczkami, więc mogę ją za chwilę tutaj sobie przyszyć w ten sposób i będę miała łańcuszek, żeby przyczepić ją do właśnie haczyka. I za chwilę przyszyję i pokażę Wam efekt końcowy. Jak to z chęciami bywa, zawsze się kończy na chęciach. Okazało się, że ten dzyndzel jest... no nie, tak nie będzie wyglądać dobrze. Dlatego użyjemy, tak jak wcześniej wspomniałam, tasiemki i przyszyjemy ją tutaj i tu. I będzie wisieć. I tada! Słuchajcie, nasza skarpeta jest już gotowa. I słuchajcie, było łatwiej niż przypuszczałam, że, że nie będzie. Wiecie, o co mi chodzi. Myślałam, że będzie trudniej, okazało się łatwo. I zostawiamy ją sobie już. Za niedługo będzie odcinek specjalny, więc zostawiamy ją sobie na tą specjalną okazję, a ja Mogę Wam tylko powiedzieć, że to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że byliście dzisiaj ze mną tego dziewiątego dnia grudnia. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka, zostawcie dla mnie subskrypcję, bo dla Was to jest dosłownie chwilka, moment, a dla mnie mega motywacja i power do kolejnych odcinków właśnie regularnie wrzucanych. Nie zapomnijcie również kliknąć dzwoneczka i oczywiście, jeśli Wam kreatywność tego odcinka się bardzo spodobała, to przyślijcie dalej do może równie kreatywnych osób, może będzie to dla nich pomysł. Nigdy nie wie, nigdy nie robili, może dzisiaj, dzisiaj albo w tym roku spróbują. Zostawcie mi potem komentarz, jak zareagowali. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia!